Heart your stereo. It beats for you, so listen.
Hej ludzie. Ogólnie to ja sobie włączam mój piękny komputer. Tak wiem. Jest 21:49 i to dosyć jest późna godzina. No i ogólnie chciałam powiedzieć, że słyszałam tutaj już dosyć dziwny dzwonek do drzwi. No ja nie wiem, czy ja to powinnam otwierać. No bo ponieważ ktoś walił czymś ciężkim o drzwi. I boję się, co to może być. Jednak z ciekawości otworzę to. W sensie najpierw otworzę te drzwi, a potem otworzę to coś, co będzie w środku. Bo nie wiem, może to jest jakiś karton z czymś, ale nie zgaduję, tylko no wiecie. Jeżeli tam za tymi drzwiami coś jest, no to ja już normalnie wtedy już się trochę boję, co może być w środku. Ale otworzę. Aha. Paczka. Jak myślicie, mam ją otwierać? Ona jest otworzona. Nie wiem, co ja właśnie zrobiłam, ale zabrałam tą paczkę do tego właśnie mojego domu. I ogólnie ja naprawdę trochę się przeraziłam, że to może być coś gorszego niż zwykłe, na przykład, nie wiem, skrzynia albo coś w tym stylu. Może tutaj jest mapa skarbów albo coś w tym stylu. Na przykład jakimś ciężkim pismem albo coś, ale wątpię w takie rzeczy, bo takie to starożytne są. Boję się, to tam może być, ale z ciekawości to otworzę, bo powiedziałam to na początku filmu. Aha, i tego miałam się niby bać. Okej, kto się dał nabrać, pisze w kom. I tak naprawdę to otwieram te trzy super edycje Wojownicy. I ogólnie to chciałam wam powiedzieć, że to było tak o zamknięte. Jeżeli ktoś nie zauważył okładki, to proszę napisać w kom. Ale ona tam była, ta okładka. Ogólnie to Pierwszy to jest tom Misja Ognistej Gwiazdy i to jest super edycja. Dlatego cieszę się, że dostałam tą książkę. Bardzo mi się ona podoba. Ogólnie wszystkie dzieci, co oglądają, życzę ogólnie miłego Dnia Dziecka. Bo to jest mój prezent na Dzień Dziecka. Chociaż już jestem nastolatką, to nie wiem, ale nastolatka to i tak jeszcze jest dziecko. Jednak zapamiętajcie, że ja już tak jakby nie jestem za bardzo dzieckiem. Jednak mogę to jeszcze świętować, bo mam mniej niż 14 lat. Jednak mojego wieku nie powiem. Możecie zgadywać, ale nie powiem, bo to jest sekretne. Nie mówi się takich rzeczy na YouTube'a. Dziwię się, że muszę takie coś mówić. No i ogólnie przejdźmy do kolejnego. Kolejna książka to jest Przeznaczenie Klanu Nieba. I ogólnie to tą książkę też marzyłam o tej super edycji i ja będę ją tak jakby czytać na bieżąco, bo ja marzyłam o tej książce i moje koleżanki mają, mówiły, że super, że będzie mi się na pewno bardzo podobać. I chciałam ogólnie powiedzieć, że naprawdę pozdro moje koleżanki. Jeżeli mi takie rzeczy polecacie, no to od razu piszcie w kom, że polecam jeszcze tamto i siamto i nie wiem, no. I ogólnie, no wiecie. Podobno ta książka jest strasznie fajna i ma dużo fajnych morałów, ale jednak za bardzo to myślę, że mnie nie zafascynuje i nie będę miała wielkiej obsesji na punkcie tej książki, bo na pewno są jeszcze lepsze książki, na które będę miała obsesję na punkcie. Chciałam ogólnie przeprosić za to pukanie, bo trochę po nic było. Odkładamy tą książkę na tą książkę i zostaje nam ostatnia super edycja, która się nazywa tytułem Odwet Wysokiej Gwiazdy. No, tak właściwie to nie wiem, czego mogę się spodziewać. Tutaj jest sama wysoka gwiazda chyba. A ten kociak to nie wiem, bo trochę wygląda jak ten Ten ogniste serce, ale tak jakby trochę nie, bo ma taką obróżkę, nie? To trochę jednak nie, ale moje koleżanki też mi polecają tą serię. Mówiły, że bardzo im się podobała. Niektórzy mówili, że trochę nudne, ale nawet fajne. Mówili tak, że będzie dużo fajnych przygód. I myślę, że taka przygodówka to chyba jest dobra książka. Dlatego mi się wydaje, że no, może jak przeczytam, to może mi też się spodoba. A to, że ja się fascynuję wojownikami, to chciałam Wam ogólnie także powiedzieć, że na 10 łapek w górę pod tym filmem pokazuję moje wszystkie książki z wojowników i nie ma opcji, abyśmy wbili te 100 łapek w górę, bo no wiecie. Przepraszam, po prostu nie wiedziałam, co powiedzieć. No i na 10 łapek w górę bez żadnej dyskusji pokazuję wszystkie moje książki z wojowników. Plus komiksy, superedycje i nowele. Czy tam inne te, jak się nazywają, no. Nie wiem już. A propos ocencie mojego nowego smartwatcha. Ja chyba tego smartwatcha nie pokazywałam, ale dostałam go na urodziny. A urodziny miałam w maju. No i jeszcze raz chciałam życzyć wszystkim dzieciom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Na razie!